A nie, dziękuję, już mamy. Już ma...
To ja. Przyjechałem.
Pan chyba oszalał.
Jak to pan? Jak to pan, Reniu?
Co to za pomysł w ogóle? Skąd pan miał adres?
Podpatrzyłem w dowodzie.
Reniu, ktoś przyszedł?
Ale zaraz chwileczkę. Tak, nie, nieważne.
Co, następny?
Czy pan oszalał? To mój mąż.
Przepraszam.
Pozwól, proszę. Pozwól, to jest właśnie pan Ruina. Opowiadałam ci o nim, przywiózł nam drzewko.
Dzień dobry panu. Bardzo ładne drzewko. Może je zamienimy, dzieci bardzo się ucieszą. Ucieszą się, tak?
Ale zaraz, chwileczkę, no bo...
Bardzo ładne, proszę. Proszę, niech pan wejdzie, bardzo proszę.
Pan na długo do Warszawy?
Reniu. Pana portret wisi u żony w pracowni, a oryginał ma stać w przedpokoju. <laughs> Widzi pan, takie są kobiety. Proszę, niech pan wejdzie, proszę.
To może ja... To ja przepraszam bardzo, to ja już może...
A może nie, może pan zostanie na święta.
Ale pan ma przecież chyba jakieś swoje plany, prawda?
Co?
Znaczy...
Na co? O, śmiało, śmiało. Niech pan wejdzie, no. Niech pan wejdzie na chwilę, proszę, proszę bardzo.
No ale może...
Żona dużo opowiadała mi o tych wakacjach. Wróciła zachwycona. Ładnie tam musi być u was.
Nie najgorzej.
Niech pan wejdzie do pokoju, proszę bardzo. Proszę, proszę. Reniu, o lód poproszę.
Tak.
Właściwie to inaczej sobie pana wyobrażałem. Na portrecie wygląda pan jak niedźwiedź, król puszczy. <laughs> Nawet w spojrzeniu wszystko do pana należy, a tu? <laughs> Zamiast korony walonki.
O czym ty mówisz?
Pan się przecież nie obraził. Tak, to wszystko bardzo kolorystyczne. Folklor. Zawsze twierdziłem, że folklor to krew w żyłach sztuki. O, Nie jestem plastykiem, może pan uważa inaczej.
Pan też nie jest plastykiem.
Wiem.
I w ogóle wyrównaj z panem rachunki.
Jak to rachunki?
No za choinkę.
<laughs> Reniu, to przecież prezent. Dlaczego pan milczy?
Posłucham.
Mhm. Proszę, niech się pan napije. Proszę.
Pamiętasz? Słuchaj, a co to znaczy wibracyjny? Czy to jakieś przezwisko?
Cztery konie mechaniczne. Nie tak łatwo to utrzymać w łapach. Naprzód ci się trzęsą ręce, po roku głowa, po 4 latach nerwy.
Mhm.
Potem ci dają papiery, żeś wibracyjny. Jazda, żegnaj.
I co? Renta za mała.
Nie, jeszcze się o nią nie staram. Zmieniłem pracę.
Wiesz ty co? Napisz te wszystkie daty, no średnią zarobków. Ja ci załatwię tę rentę.
Ale kiedy się o nią jeszcze nie staram.
Co nie?
Ty, co jest z tym Kiwerskim?
No, niestety jakieś pół roku temu zawał. O, Porębę pamiętasz? Zawał. Zawiślański zawał. O, wykańczamy się pomału.
U nas na akord się pracuje, ale czy powietrze lepsze albo może ludzie inni. Ty przyjedź kiedyś do nas. To sobie odpoczniesz, odetchniesz.
No, z przyjemnością przyjadę. A mieszkanie masz?
Znajdę ci same wygody.
Aha, znaczy się nie masz.
Mam.
A myślałem, że trzeba ci pomóc. Śmiało, mów śmiało. No, powiedz, co cię gnębi.
Kiedy mi trochę wstyd.
No, <laughs> wal śmiało.
Ty, gdzie tu się można u ciebie wysikać, bo tak ci przemarzłem w drodze. Przepraszam cię bardzo.
<laughs> No nie ma za co, proszę cię bardzo. Drugie drzwi na prawo. No i światło się samo zaświeci.
Kochanie, spóźnisz się.
No, trudno, skarbie, widzisz. Stary przyjaciel uratował mi kiedyś życie. Pół Polski do mnie przejechał.
Halo? To ja. Słuchaj, bardzo cię przepraszam, ale będziemy musieli odłożyć nasze spotkanie. No, mam niespodziewanego gościa. Ze starych czasów, no, sam rozumiesz. Ale to oczywiście do Finlandii lecę z tobą. Traktuję to jako polecenie. Tak. No, cześć, cześć. Do widzenia.
No to już. I pół godziny minęło.
A, nie żartuj.
No jak choinka pasuje?
No, dziękuję ci bardzo.
I miód. Idzie do piernika, żebyś wtedy taki miód miał, to byś prędzej na nogi stanął.
<laughs> Ja i tak stanąłem.
Czekaj jeszcze. Krzakowa.
O, nie wierzę.
No, były czasy, co?
Dziękuję.
3 razy nadleśnictwo obiecywało wycieczkę, 3 razy odwoływali. Myślałem, że cię już nigdy nie zobaczę.
To czekaj chwileczkę.
Nic.
Słuchaj, mówiłeś, że masz jakąś sprawę.
No chciałem choinkę osobiście.
Tak, tak. Tak. Choinka. No. No a tak naprawdę.
Naprawdę. No naprawdę.
Słuchaj, nie jedzie się pół Polski po to, żeby komuś ofiarować choinkę. Ja wiem, że to musi być diabelna sprawa. Ale musisz to siebie wydobyć. No, gadaj. O co chodzi? Studia? Dla syna, wnuka?
Przecież ja nikogo nie mam.
Jak to?
Jestem sam jak palec.
Nie wiedziałem.
No całe życie z końmi. A tam ludzie to czasem tyle, co myślałem o tobie.
Proszę cię bardzo. I cóż, kiedy cię znów zobaczę?
To przyjedź, kiedy chcesz. Zimą, latem. Zawsze jest ładnie.
No dobra, ja pomyślę. Bywaj.
Ach, przepraszam pana bardzo, ale mąż już jest spóźniony.
O, oczywiście, a ja już uciekam.
A, głupstwo. Ja odwołałem teraz umowę.
Do widzenia. Przepraszam bardzo, chciałem Wesołych Świąt.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Napije się pan jeszcze?
Chorego pytają.
Widzę, że wraca pan. Dobre samopoczucie. Póki Renia jest w kuchni, chciałbym pan powiedzieć.
Chrapniemy.
Tak. Chciałby pan powiedzieć, że wiem wszystko. Tak. Niech pan popije. Proszę. Nie mam oczywiście do pana pretensji. Tylko chciałbym, żeby pan nie przychodził więcej tutaj do tego domu.
To żart jaki, czy co?
Korekta pańskich manier, na pewno. Znakomitych, nienagannych, no oprócz tej jednej, że nie przychodzi się tu do tego domu.
Spokojnie pan, trzeba przyznać.
Wie pan, taki mamy układ z Renią. A pan go niepotrzebnie naruszył. Tak. Ja także nie jestem święty, ale moich narzeczonych tutaj nie sprowadzam.
I ona o tym wie?
Tak. Tylko wobec dzieci odgrywamy. Mamusie, tatusia. Nie chcę, żeby miały spaczone charaktery. Żeby utraciły wiarę w pewne wartości. Ideały. Tak, ale i pan i tak tego nie zrozumie.
Ani tego, ani nic.
A, jeszcze żeby pan nie liczył już na nią. I to przechodzi.
Przechodzi? No to szczerość za szczerość. 5 minut temu, jak pan chodził do lodówki po lód.
Tak.
Nawiasem mówiąc, nic tak wódki nie chłodzi jak piana z gaśnicy. A więc jak pan chodził do lodówki po lód, wcisnęła mi ten kluczyk.
No wiem, wiem. Od pracowni.
Aha. Żebym tam przyszedł. Rozumie pan?
Mhm.
Ale już wtedy powiedziałem jej, że jest dziwka.
O nie, to źle pan powiedział. Nieładnie się pan zachował. Kobieta wielkich zalet duchowych. Artystka.
Artystka.
No.
Artystka. Wie pan, ja tak czekam, to tak sobie czekam, kiedy mnie pan uderzy w mordę.
Ją trzeba cenić za jej niezależność.
Dziwkę? Dziwkę?
Panie Ruina, wypił pan trochę za dużo.
Panie, no bądź pan mężczyzną.
Zwyobracałem panu żonę. Przez miesiąc, noc w noc. A pan co, słówkami mnie kuje?
Nie, panie Ruina.
Ja mam na to za grubą skórę.
Niech się pan uspokoi.
Nie tylko trzeba orczykiem albo kłonicą. No to uderz pan w mordę, tak robią uczciwi ludzie. Tak robią uczciwi ludzie, bez pan w prawie nie będę się bronił.
Nie, panie Ruina.
No uderz pan.
Upił się pan.
No proszę, uderz pan. Uderz pan, słyszy pan?
Upił się.
Ludzie. Ludzie, jak wy tu żyjecie? Jak wy tu żyjecie? Pijecie z jakichś kryształów, świństwo jakieś pijecie. O, gdzie mam pański kryształ?
A nie, tu już pan.
Widzi pan? Patrzy się pan na moje buty. Zabłocę parkiet. Wy tu więcej gówna wnosicie.
Panie Ruina, proszę się uspokoić.
Bo ciągle po nim chodzicie. O, tak, chodzicie po tym gównie. Panie Jezu, co się jutro narodzisz na sianku? Nie odpuść im tego! Zostań wśród bydlątek! Nie strzeż w drodze. Przed poślizgiem i przed milicją, bo jestem pijany jak świnia. A muszę do domu. Do domu.